Jesteśmy w Gdyńskim Infoboxie, jest z nami Michał i Franciszek, uczniowie trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Gdyni. No i właśnie, jesteśmy tutaj dlatego, bo ci młodzi, dzielni panowie postanowili ubiegać się o mandat młodzieżowego posła w Sejmie Dzieci i Młodzieży. Panowie, dlaczego zdecydowaliście się kandydować do Sejmu Dzieci i Młodzieży?
Przede wszystkim kandydowanie do Sejmu Dzieci i Młodzieży jest fantastycznym doświadczeniem. Nawet jeżeli mówimy o samym tym projekcie, ponieważ oczywiście finalnie naszym celem jest dotarcie do Warszawy na obrady Sejmu, ale oczywiście przeprowadzanie samego projektu również było świetną zabawą. Generalnie jest to dobra okazja, żeby wnieść coś pozytywnego do życia Gdyni.
Chcieliśmy właśnie zaprezentować jakąś wartość dodaną, którą moglibyśmy udowodnić, że młodzi mogą współpracować z samorządem lokalnym i korzystając z doświadczenia starszych osób, także zmieniać rzeczywistość wokół nas.
No właśnie.
Jeszcze dwa słowa ode mnie. Jestem przewodniczącym Młodzieżowej Rady Miejskiej Gdyni, dlatego również posiadam pewne narzędzia, które mogą ułatwić nam osiąganie celu, który wyznaczyliśmy sobie przed rozpoczęciem tego projektu.
Okej. No dobrze. Jest Sejm, jest projekt i właśnie, jaki pomysł, jaki projekt, za co żeście się wzięli?
Przede wszystkim uważamy, że Gdynia jest fantastycznym miejscem do życia. To jest miasto nowoczesne, rozwijające się, ale zadaniem naszym podczas tworzenia projektu taki jak ten jest znalezienie jego mankamentów i pokazanie ich, ponieważ my, młodzi, dostrzegamy pewne rzeczy, których ludzie bardziej doświadczeni nie potrafią dostrzec. Nie jest to ich wina, po prostu taka jest kolej rzeczy. Więc generalnie zabraliśmy się za obiekt nam bliski, czyli obiekt naprzeciwko Urzędu Miasta Gdyni oraz Rady Miejskiej Gdyni. Jest to stadion, jest to lodowisko i jest to skwer Sue Ryder.
Wiadomo też, że nie skupiliśmy się wyłącznie na tym, co jest złego w tym budynku, ale także staraliśmy się opracować pewne opinie dotyczące tego, w jaki sposób to miejsce służy młodym ludziom i jak jest dobre. Nie, nie skupialiśmy się wyłącznie na wadach, ale także szukaliśmy zalet.
I na przykład fajnym miejscem jest skatepark, który jest na, właśnie w skwerze Sue Ryder. Przede wszystkim jednak takich miejsc jest za mało i nasz projekt zakłada zwiększenie ilości oraz przydatności tego typu miejsc.
No właśnie, na początku też powiedzieliście, powiedziałeś o dostrzeganiu przez wasze pokolenie, czy przez młode pokolenia mankamentów, których nie dostrzegają ludzie bardziej doświadczeni, czytaj dorośli. Realizowaliście, jesteście na finale tego projektu. Czy były jakieś takie momenty, które stwarzały wam trudności, które no, stawały się problemami, które trzeba było rozwiązać?
Przede wszystkim podczas przeprowadzania ankiety ulicznej część osób nie chciała wypowiadać się przed kamerą, ponieważ chcieliśmy oczywiście udokumentować opinię Gdynian, ponieważ oczywiście samo napisanie na papierze jest również dowodem, aczkolwiek bardziej przemawia do osób, którym przedstawimy nasz projekt, również nagranie, na którym mieszkańcy z Gdyni zgodnie pokazali, co sądzą o danym miejscu i jak chcą je poprawić.
Na samym początku projektu mieliśmy też bardzo duże problemy związane z, ze sprzętem, problemy czysto techniczne, ponieważ nasz początkowy sprzęt nie działał, bądź był za słaby, by móc sprostać wymaganiom tego projektu. No i problem był też z czasem. Mieliśmy bardzo napięty grafik na samym początku.
No właśnie, ale mówimy tutaj o problemach technicznych bądź o problemach, że ktoś nie chciał odpowiedzieć na wasze pytania. A czy były jakieś takie problemy no, już na, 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 na natury stricte projektowej, że coś wam się nie kleiło, że wam, nie wiem, nie zgadzało się z regulaminem projektu, czy generalnie samo, sam początek, czy sam plan projektu był tak przez was przygotowany, że praktycznie pokonując brak czasu, pokonując to, że kamera nie działa albo ktoś nie chce odpowiadać, to wszystkie inne elementy projektu działy się tak, jak się powinny dziać.
Na samym początku kilkukrotnie zmienialiśmy wizję tego, jak ten projekt ma w całości wyglądać i rozpoczynaliśmy już pracę nad pewną częścią, po czym musieliśmy cofać się do początku i zaczynać od nowa, ponieważ nie sprostawała, nie sprostała ona naszym wymaganiom.
Przede wszystkim byliśmy otwarci cały, cały czas na nowe koncepcje, nie trzymaliśmy się naszego planu kurczowo i myślę, że to było istotne. Przede wszystkim jeżeli okazywało się, że pewna rzecz nie jest możliwa do zrealizowania, szukaliśmy jej alternatywy, co myślę, że udało nam się w sposób wyśmienity.
No dobrze, i tak na, na koniec przedstawcie się dla tych wszystkich, którzy będą wam kibicować w tym, żebyście zostali posłami na Sejm Dzieci i Młodzieży.
Ja jestem Michał Nehring, uczę się w trzecim liceum ogólnokształcącym, uczęszczam do klasy humanistycznej, obecnie jestem przewodniczącym Młodzieżowej Rady Miasta Gdyni.
Ja jestem Franciszek Hnatów, uczęszczam do trzeciego liceum ogólnokształcącego w Gdyni i żywo interesuję się historią i polityką.
Dziękuję i życzę, żebyście zostali tymi posłami. Dziękuję.